W sobotę 25 kwietnia w Zespole Szkół w Pieszycach odbył się pierwszy Festiwal Zdrowia.
Bardzo dużo mieszkańców Pieszyc się uaktywniło, zgłosiło nam się 8 drużyn i drużyny są mieszane. Warunkiem uczestnictwa w dzisiejszym festiwalu jest zorganizowanie sobie drużyny sześcioosobowej siatkarskiej, w tym dwie kobiety muszą grać. Chcemy poczęstować też mieszkańców Pieszyc takimi zdrowymi przekąskami, pokazać, jak można sobie jogurty naturalne przygotować samemu. Będziemy też soki tworzyć z owoców i warzyw oraz takie bary sałatkowe. Będzie też pani dietetyk, z którą będzie można tutaj usiąść, porozmawiać, popytać, co jeść, czego nie. I też mamy pielęgniarkę, będzie sobie można zmierzyć ciśnienie, poziom cukru we krwi.
Impreza zorganizowana została przez Stowarzyszenie Przyjaciół Zespołu Szkół imienia księdza Jana Dzierżonia w Pieszycach.
Stowarzyszenie powstało głównie w celu pracy z dziećmi i właśnie ten festiwal dzisiaj jest jakby takim, to jest pierwsza nasza taka impreza, którą udało nam się zorganizować i pozyskać na tą imprezę pieniądze z Urzędu Miasta z Pieszyc i ze Starostwa Powiatowego. Celem w ogóle stowarzyszenia jest przede wszystkim, tak jak powiedziałam wcześniej, praca z dziećmi, uaktywnianie środowiska lokalnego, pozyskiwanie środków, wspieranie najzdolniejszych uczniów, ale też i takich, którzy mają różnego rodzaju zdolności. I dzisiaj na przykład takie zdolności będą nasi uczniowie mogli zaprezentować, tworząc drużyny siatkarskie.
Jednym z głównych celów stowarzyszenia jest promowanie edukacji zdrowotnej, ekologicznej i działalności turystycznej.
Przede wszystkim uaktywnienie mieszkańców Pieszyc, takie wspólne spędzenie soboty, bo dzisiaj jest sobota, zazwyczaj ludzie gdzieś tam są w domu, sprzątają, a my chcieliśmy zaprosić tych mieszkańców tutaj do nas na salę gimnastyczną, pokazać, że można się też wspólnie pobawić, można stworzyć mieszane takie drużyny kobiety, mężczyźni, można stworzyć młodzież, na przykład nauczyciele, młodzież rodzice, czyli tutaj i też przygotować posiłki, wspólnie spędzić czas, czyli też ze sobą pobyć troszeczkę. Byliśmy w szkołach, w szkole podstawowej numer 1, w niepublicznej szkole w Pieszycach, w gimnazjum gminnym w Dzierżoniowie i w zespole szkół w Bielawie i rozdawaliśmy jabłka w ramach też promowania zdrowego stylu życia i takich zdrowych przekąsek, że można na przerwę na przykład zjeść sobie jabłko, nie trzeba wcale chipsów kupować. I to była bardzo fajna akcja. Spotkała się z bardzo dużym zainteresowaniem, nawet się nie spodziewaliśmy, że tak będzie młodzież zainteresowana.
Festiwal odbył się w miłej atmosferze i zdrowej rywalizacji sportowej, a na wszystkich uczestników imprezy czekały pyszne sałatki i zdrowe przekąski.